Popek przyznaje się do romansu, Natan Marcoń tłumaczy się ze stawianych zarzutów o scam, Rachu wygrywa kontrowersy i kilka innych nowinek ostatniego dnia, ale na początek jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Zacznijmy od tematu przeciwnika dla Roberta Karasia na Fame M M A. Michał Rogoziński na swoim Twitterze zrobił post do widzów odnośnie Roberta Karasia i jego ewentualnych rywali. Nowy post odpowiedział Filipek, oferując siebie na przeciwnika, a niedługo po tym na swoim Instastory Filipek podzielił się ze swoimi widzami screenem rozmowy z Robertem, gdzie widać, że coś może być na rzeczy. Ojciec Denisa Załęckiego, a dokładniej Dawid Załęcki, zapowiedział w wywiadzie swój powrót w grudniu do oktagonu High League. Natomiast co do rywala nie zdradził za dużo, a jedynie to, że będzie to sportowe zestawienie.
Byli tutaj właśnie e, chłopaki z High League'a i ten, i chcą, żebym się bił w grudniu, nie?
Ilu rywali jest e, przymierzanych do ciebie? Czy padały już propozycje konkretnych zawodników?
Nie wiem, powiedz. Zaproponowali mi jednego, także... A czy więcej mają, to nie wiem.
I jak ten, poje- jak ten zawodnik, ten przeciwnik jest okej, nie jest okej?
Nie wiem, się okaże. Jak dojdzie do walki, to się okaże.
Bo Denis powiedział, że to bardzo sportowe zestawienia. I tak jak rozumiem, chciałbyś e, brać.
No tak, taki sportowiec doświadczony. Tyle.
Kolejnym tematem jest Nitrozyniak, którego spotkała niezbyt przyjemna przygoda, bo miał on wypadek samochodowy, gdzie przez nieuwagę innego kierowcy ma skasowany samochód. A więcej na ten temat opowiedział w swoim ostatnim filmie.
Tu stał jakiś taki samochód. Tu też stał jakiś samochód, tu jeszcze pewnie z trzy inne samochody stały. No i jedziemy sobie tutaj. I stąd samochód uderzył w nas. Przejechał prawy bok. Zlecieliśmy na barierki. Samochód się wbił pod barierki. Stwierdzili, że wina pana, e, który wyjechał. No bo on po prostu z pasa wyłączonego oddzielonymi pachołkami wyjechał dziesięć na godzinę, po prostu ruszył od razu na lewy pas, nawet się nie rozpędził.
Za nami kolejna odsłona Red Bull Kontrowersów, gdzie nieoczekiwanym zwycięzcą okazał się Recha, wygrywając bezproblemowo wszystkie swoje starcia, w trakcie których wygrał między innymi z faworytem i zwycięzcą poprzednich trzech edycji Koro.
Co się dzieje z tymi faworytami, że go muszą już przepychać z debiutantami? Yo!
Co to było? Nie krzyczcie dogrywka, błagam was. Czy waszym zdaniem... No dobra. Nie, zapytam. Czy waszym zdaniem lepszy był Koro, czy lepszy był Recha?
Natan Marcoń na swoim Instagramie postanowił odnieść się do większości kierowanych zarzutów w jego stronę odnośnie skamów, oszustw czy brania sterydów. Sprzedawanie fejków. Już o tym była mowa wtedy, ale warto przypomnieć dla nowych. Robiłem legit check na różne przedmioty, po czym wystawiałem je na aukcję. Później ktoś wystawił posta, że sprzedaje fejki, gdy zobaczyłem, że to jednak podróbka, usunąłem post. Także kogo oszukałem, skoro nic nie sprzedałem? A jeżeli oszukałem kogoś, to dlaczego od trzech lat nikt się do mnie nie odezwał?
Jeszcze była jakaś akcja z plecakiem za sto złotych, której nie pamiętam, nie rozumiem i nadal brak wiadomości od poszkodowanych. Wiem, że większość z was pamięta, ale warto, aby nowi to poznali. Sprzedawanie planów, które nie są indywidualnie dostosowane pod osobę. No tak, przecież przy kupnie planów i diet mieliście zawsze informację, że plany nie są indywidualne, tylko wzorowane na tym, jak ja ćwiczę. Tak samo diety. Jeżeli ktoś nie miał sprzętów i dawał mi znaka i zmieniałem plan pod możliwości danej osoby. Najlepsze jest to, że jak komuś przypomniało się po roku, że jednak plan mu się nie podobał, to zwracałem pieniądze, aby czuć się dobrze sam ze sobą. Co jest moim zdaniem absurdalne, ale cóż. Sterydy. To chcę zostawić na film lub różne konfe. Ale powiem tak, przy mojej przemianie na TikToku, YouTube i tak dalej nie zostały użyte żadne środki. Śmieszne jest to, że ja nawet kreatyny nie brałem. Dlaczego testów nie chciałem zrobić? Obejrzyjcie konfę. Chciałem powiedzieć coś dalej, ale mi przerwano. Poczekajcie proszę przed oceną na film lub cage, face to face, w konfę i tak dalej, bo będą niedługo. Relacja dwa tysiące dwudziesty drugi. Mam udostępnione moje badania, gdzie byłem w szczytowej formie. Miałem wtedy zejść z towaru, kiedy moja forma była szczytowa? Trener podaje mi tapsy. Cieszę się, że garstka osób, nawet Karioner, widzą tak łatwą ironię i żart. Potem zacząłem gadać, że jak wyjdzie na badaniach, że biorę, to dlatego, że mama mi dawała do owsianki metanabol. Ludzie również w to uwierzyli. Tak samo z braniem trenu w wieku trzynastu lat, by wtedy mi zaczęły rosnąć włosy na ciele. Ja rozumiem, że jest nagonka i trzeba uważać na słowa, ale nie wiedziałem, że takiej czystej ironii ludzie nie ogarną. Chociaż trochę osób ogarnęło, więc git. A teraz najlepsze. Miałem nie walczyć, a walczę. Mordo, przecież mówiłem, że moim marzeniem jest walka na High League lub Fame, a gdy się podpisałem, to nagle zacząłem mówić, że nigdy nie zawalczę, a szczególnie na Fame. I cenzurowałem teksty, w których likowałem datę i walkę. Podupadło youtuberzy przypominają sobie, jak w wieku trzynastu czternastu lat kłóciłem się z nimi, a oni kupowali koj adres za dwa ka i w nieoczywisty sposób grozili mi pobiciem. To chyba już wszystko wyjaśnia. Jeszcze teksty oblizał mojej rodzinie, bo wyzywałem się z kogoś bratem. W teorii jak ktoś mnie zwyzywa, to ubliża mojej mamie, rodzinie, także dobre myślenie. Ogólnie miałem to w dupie i nadal mam, ale nie chcę wyjść jak pewna dziewczyna, która nie odnosiła się do zarzutów, tylko zignorowała i się z tego śmiała. Teraz lecę znów z treningami i kontentem dla was. Jutro bardzo ważny film, moi drodzy, także czekajcie i moc estetyki z wami. I ostatnim tematem jest król Albanii Popek Monster, który na swoim Instagramie wyznał widzom, że miał ostatnio romans i jest teraz ofiarą stalkingu.
Cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, muszę wam o czymś opowiedzieć i chciałbym się też was poradzić. Słuchajcie, potwornie miałem romans i trwało to dłuższą chwilę, ale po jakimś czasie oprzytomniałem i zdałem sobie sprawę, że to jest do niczego nie prowadzi. No i wtedy ja chciałem to zerwać. Yy, słuchajcie, jest takie coś jak stalking. Patrząc na mnie, to brzmi śmiesznie, bo wielki chłop takim wizerunkiem, jaki stalking, ale Nie jestem w stanie sobie z tym poradzić. Wszyscy moi bliscy mają wszyscy moi znajomi, każda osoba w tym kraju, która zrobi sobie ze mną zdjęcie albo poda mi rękę, jest nękana, ich rodziny są nękane. Wszyscy dookoła są nękani. Eee, to jest prawdopodobne, robi to jedna osoba. Eee, Ania Palmowska-Zasławka. Eee, dla mnie rodzina jest najważniejsza. Ja chcę mieć tego spokoju. Słuchajcie, nikt nie jest doskonały, tym bardziej Popek. I dużo z was, facetów, mogłoby się wypowiedzieć na temat romansów, bo nikt nie jest święty. Eee, ale po prostu to przechodzi już ludzkie pojęcie. Eee, ona dzwoni do, do mojej rodziny, e, dzwoni do, do rodzin moich znajomych, obliża im. Dziewczyno, ja z tobą nie chcę mieć więcej kontaktu, daj sobie spokój, bo to się źle dla ciebie skończy. Ja już nie mam nic do ukrycia, ale ty daj sobie spokój. Pozdrawiam fanów.
Wywołana do tablicy i oskarżana o stalking kobieta odniosła się do filmu Popka na swoim Instagramie.
Dobry wieczór Państwu. Skoro publicznie zostałam wywołana do tablicy, to odpowiadam, tak to ja. pięćdziesiąt kilo wagi, wykształcenie wyższe, właściciel firmy zajmującej się nieruchomościami, prezes fundacji. Tak, rodzina jest najważniejsza i taką posiadam. Zarzut stalkingu, jaki mnie oskarżono, to efekt wybujałej wyobraźni pana Popka. To mnie raczej w tej znajomości spotkało zastraszanie, manipulowanie, znęcanie się psychiczne, z czasem fizyczne, które doprowadziło u mnie być może do rozwoju syndromu sztokholmskiego. Z natury jestem osobą wrażliwą, empatyczną, która pomaga ludziom spotkanym na swojej drodze. I tak było w tej sytuacji. To ja wielokrotnie odbierałam w środku nocy telefony z prośbą o pomoc w odebraniu pana Pawła skądś, w przelaniu pieniędzy. Byłam też pana Pawła, pana Popka przyjacielem. Nigdy nie interesowały mnie korzyści finansowe i medialne z tego tytułu. Starałam się pokazywać mu osoby nieszczere, nieprzychylne z jego towarzystwa, które wykorzystywały go finansowo i medialnie. I te właśnie osoby mnie atakowały. A moje odpowiedzi zostały odebrane jako stalking. Dodam, iż nigdy nie interesował mnie świat show biznesu. A pan Popek ma wątpliwą reputację w swoim otoczeniu i w otoczeniu medialnym. Sam potrzebuje pomocy terapeutycznej.
I to już wszystko w dzisiejszych newsach. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. A tymczasem sekcja komentarzy należy do Was, a ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!